To jeszcze taka kolejna rzecz, która mi się wydaje, że młody rolnik może nie być świadomym, to właśnie prowadzenie wszelkiego rodzaju dokumentacji, jak ewidencja środków ochrony roślin. No to przede wszystkim w ogóle, że trzeba mieć uprawnienia, żeby korzystać z opryskiwacza w sposób profesjonalny, że
Ja to ci powiem, że kto by robił uprawnienia na opryskiwacz? Na prasę wysokiego zgniotu jak najbardziej. Bo jeżeli nie masz uprawnień, a masz ubezpieczoną prasę i ona się spali, ale ty nie masz uprawnień, to dlaczego ty bez uprawnień używałeś tego? Kto ci kazał, kto ci pozwolił? Chcesz pieniądze ubezpieczenia?
są takie uprawnienia?
Oczywiście, że tak. I z twojego odszkodowania za nowego Makhala nici. Nie dostaniesz nic, bo nie masz uprawnień. Tak samo jest z samochodem. Nie masz prawa jazdy, a uderzysz w kogoś? Radź se sam.
Jednak żeby stosować opryski w polu, też trzeba mieć to szkolenie. Nie jest drogie ale musimy mieć, żeby to robić w pełni legalnie i żeby widok białej Dacii nie stresował nas, gdy przeprowadzamy zabiegi.